Oh, hey!
O lol, siema.
<laughs> Hey man, what, what are you doing? What are you doing?
<laughs> O, o, o.
What are you doing? What? Siemano wszystkim, z tej strony Stu i witam z powrotem w Wrath of the Fallen.
Wrath of the Fallen.
O, wiedziałem. <laughs> I za nami mamy ładne creeper głowy i pajęczyny, które myślałem, że sam dodam podczas czekania na Deltiego. Co myślicie? Powiedzcie, czy ładnie wygląda? Ogólnie zrobiłem tak dla beki, a nagle patrzę i tak, hej, nawet pasuje.
No, to jest autorstwa pingwina.
<laughs> Ups, o, nadal mam game mode'a, więc gaszę.
No, bez kitu.
Gaszę game mode'a i jedziemy dalej.
Okej, ja też.
Gotowy?
Jasne, dawaj.
No, włączyłem tylko na to, żeby zrobić screeny, więc nie myślcie, że cheatowałem czy coś, bo nie cheatowałem. Okej, no to idziemy dalej.
Dawaj.
Pam, pam, pam. W końcu w tym miejscu.
Masz jedzenie jakieś, pingwin?
E, tak, kupiłem nam steaki wcześniej.
To dawaj, dawaj.
Dam ci steaki, dwa, dwa steaki. No. Ktoś napisał w komentarzach, <laughs> że widzą, że ja się zawsze spieszę, żeby być pierwszy do skrzynek i tak dalej. I żeby to zdobyć wszystkie rzeczy. Chociaż nie, że, nie, że zatrzymuję się dla, nie, że zatrzymuję je dla siebie, nie? Tylko, że próbuję je pierw e, ogarnąć. I w sumie to prawda, zawsze je widzę i tak wiesz, taki o fuck, skrzynka tak.
No, lajtowo. Zazwyczaj, no właśnie, ty masz oko do, oko do skrzynek.
Też prawda, też prawda.
To prawda, właśnie.
Okej. No, więc szukamy tutaj, bo nie wiadomo, gdzie skrzynki się kryją. Mi się zdaje, że właśnie w tym miejscu... <gasps> Jakiś mob tam jest. Fuck. Okej, tutaj widocznie... O, okej. <laughs> Okay. Skoro tak można. I...
Można, można.
Uwaga! A! Ktoś się strzelił! Czy mi się zdaje? Tam jest cwaniak.
Chyba nie. Tak, tutaj jest, patrz tu, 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 tu.
Zobacz ten. Headshot. O nie, będzie headshot teraz.
Headshot.
O, jak słabo. Ale i tak go ściągnąłem.
Ściągnąłeś go?
Uważaj! <gasps> Tam jest ten silniejszy.
Nie?
To jest ten silniejszy, silniejszy? Idę zobaczyć.
Chyba nie. Czekaj.
Expie.
Gdzie ty jesteś w ogóle?
Ja już jestem na dole w wodzie. Idę zobaczyć, czy tutaj się kryją i jakieś skrzynki. Czekaj. Um, Okej, trzydzieści pięć, trzydzieści, trzydzieści osiem. Okej, sorry. <laughs> Musiałem coś ogarnąć szybko, bo normalnie mam taki na czas koło siebie, żeby mnie na przykład nie nagrywał za długo.
Jasne, witam. No spoko, spoko.
Ale zgubiłem go. Nie ma go tutaj. Chyba Klaudia go zjadła.
<laughs> O, tutaj jest jakiś button.
Co?
<clears throat> Tutaj jest button.
Miły? Czemu mam być miły? <gasps> Oh my god! Dostałem deksowy miecz!
Jak to?
Oh my god, nice! Mogę ci dać ten miecz teraz.
No, ja już mam taki chyba. Ty masz ten Madness.
Jaki? No?
No to też mam taki. Notus Madness.
O, no to ja teraz mam Rune Steel.
Fucking steel.
Oh my god. Epic.
Fuck yeah. Zobaczymy, ale na, na hita się rozwali, stary, więc będę go trzymał tylko na bossy.
Trzymaj go na bossy i na Elite Monster.
Mhm, mhm. Będę.
Przydatny sword.
Przydatny sword. My diamond sword.
<laughs> Dobra.
If you can.
Cześć, szukajmy może tych...
O! <gasps> Mam coś dla ciebie. Holy sheesh.
Mieczyk?
Nie.
Łuk?
Bada bam, bam, bada bam, bam.
Raven Swing.
The Raven's Wing. The Raven's Bling.
The Raven Swing.
No.
Chodźmy tam do góry.
Dobrze, Raven's Wing masz. Ja idę zobaczyć tutaj, czy jakieś skrzynki są.
Tu na bank jest skrzynka. Na dwieście procent.
Tam, gdzie ja jestem?
Mhm.
dwieście... I, i, ile chcesz? <laughs> ile, ile dasz na to pieniędzy?
Nie ma?
Że jest na...
No, nie ma skrzynek.
No dwieście nie ma.
A tutaj są takie dziury i to mi się wydawało, że jednak będzie.
<laughs> No, też myślałem, że coś tam będzie się kryło, ale z tego co widzę, to... To nie.
Hypixel troluje.
Troluję. Nie wiedziałem, że gramy w Epic Troll Map. Ostatnio grałem w Epic Troll Map.
Epic.
<gasps> Uuu, jeden mob! Jednego moba nie. I ma miecz! Mam nadzieję, że będzie miał ten... O, myślałem, że spadnie mi daksowy miecz, wtedy bym sobie naprawił. Ej, kolejny mob tutaj, stary. Nice.
Dawaj go, dawaj.
Ściągnąłem go.
<laughs> Ja już chcę walczyć z Elite Monsterami, stary.
Nie ma już mobów? Stary, nie chcesz. Wow, skąd on się wziął? Mam go. Wow. Chyba na drzewie był. Jaki cwaniak.
Dobra.
Okej, idziemy, idziemy, idziemy dalej, idziemy dalej. Idziemy.
Tam był jakiś button. Czekaj.
Button? Okej, czekaj, czekaj, quest log. People of the town. Uuu, kill Magmo. Okay. Jedziemy na Magmo. Nie wiem, gdzie on jest, nie wiem, gdzie on będzie, ale idziemy go szukać.
Okej.
Szukać. Guzik.
Magmo będzie tutaj.
Może to jest boss? Boss fight.
No właśnie, to jest boss.
Magmo. Press button when ready.
Boss fight. Magmo. The Nightmare Breeder.
I'm ready. I'm ready. I'm ready. I'm ready. I'm ready. I'm ready.
Me too.
I'm ready. Czekaj, nie jeszcze. No! But... <laughs> O nie, myślałem, że tylko przy...
Oh, fuck. Portal Corruption.
O.
Oh, shit.
Oh my god, this slime is... Zabiłem go.
Okej.
<laughs> What a noob.
Ej, on jest lightowy.
A! O, pajęczyna! Jaki noob. Magmo, co ty robiłeś?
Fuck, what the fuck, what the fuck, what the fuck, what the fuck.
Zabiłem go.
To był taki lightowy?
Nie. Nie.
To, to jeszcze chyba nie był on, mi się wydaje.
Nie. Ła! Malutkie cwaniaczki.
Ej, to nie mógł być on.
To był on. What, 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 coś ty zrobił?
Wszedłem. O, o!
Stary, co ty narobił? Skyblock! No, wow, my god!
<laughs> A, to jest ten.
Oh my god, jak zajebiście wygląda. Oh shit.
Jesteśmy teraz w... To jest koszmar.
<gasps>
Tutaj musisz uważać.
Koszmar. A ty zginęłeś?
Tak, zginąłem i jestem, nie wiem gdzie jestem, naprawdę.
Serio? O, shit.
No serio, serio. Jestem tam gdzie ty, jestem teraz też na tym skyblocku.
A ja... ja...
Tak jakby.
Tak? Oh my god.
Mhm. Tylko nie mam, nie znam drogi.
Oh my god! Nie mogę znaleźć cię. A!
No.
Myślałem, że to ty. Skoczył na mnie taki monsterek.
Nie znam drogi.
O! <gasps> Znalazłem się na końcu. Ku- przycisnąć guzik?
Okej, okej.
Fuck, jakiś latający kryształ.
Tak, jeżeli ten, jeżeli możesz jakoś... O, jest!
Destruction in... Uh, uh, um...
Destruction!
Um, a! O, zabiłem ten kryształ.
O, lol, lol, lol.
Uważaj, uważaj. Jesus Christ! Nie wiem, co to się dzieje. O, jest światło znów. Magmo! Die. <laughs> A, złapał się w pajęczynie, dlatego się nie ruszał. To jest w ogóle ten cały Magmo?
No. Ej, ej, bez... Nie, to właśnie nie są magmo, to są jego jakieś...
Słaby boss, myślę.
To są sługi dopiero, mi się wydaje.
Co ty gadasz? To dopiero sługi? O, sheesh. Ja to trochę się martwię w takim razie. Czekaj, zjem sobie. O, kurczę, musimy pokonać te portale. I Magmo będzie w tym ostatnim.
Właśnie tak, i magmo wyjdzie z tej tutaj.
Ostatniego. Kurczę, myślałem. Ja już myślałem, że tu będzie wszystko tak lightowo.
Nie no, co ty.
A!
To jest właśnie magia hypixelowskich mapek, stary.
Lecą za tobą midgety. Lecą za tobą mini, małe Niluxy.
<laughs> Mały Nilux.
O, Magma Scream! Możesz użyć do kupowania czegoś może.
Tak, tak, tak.
Wkurzają mnie te.
O. Small Nilux.
Ale fajnie. A! A! Spider, spider, spider.
Pingwin, gorzej będzie, jak zobaczymy, jak będziemy się widzieć z dużym Niluxem.
O nie, jest, nie mówię, ja nie sprawdzałem. Dirty sam sobie popsuł ten, że patrzył sam, więc ja nie.
<laughs> Okej.
Ale mam nadzieję, że nie patrzyłeś za dużo w tej mapie.
Dawaj, dawaj. Nie, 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 właśnie nie patrz, tylko na prezentację, nie?
Dobrze. A, okej, okej. No ja nawet prezentacji nie zobaczyłem.
Tam Hypixel prezentował to.
Mamy. Ło, co tyle pająków? Ej, chodź, idziemy po prostu do portalu, bo oni się będą spawnować cały czas.
Tak, tak, właśnie, bo one się będą spawnować cały czas.
Ale w sumie z, z drugiej strony to możemy zdobyć trochę tego, żeby potem zbierać. W sumie nic, nikt od nich nie wylatuje, więc idę za tobą.
Tak, tak, tak. Dobra, jesteś w tym portalu?
Uważaj, żebyś nie wypadł.
O!
What the Jesus.
Okej, tam nie, tam nie, tutaj, tutaj. O, lol, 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 lol.
Zajebiście. Uwaga, uważaj na... Ła! Coś mnie bije, stary.
Mały Nilux.
O, mały Nil Nilux mały znów troluje. Mam go. O nie! Nie wiadomo gdzie... A! Gdzie mamy iść? Wow!
Kurczę, to co, rozdzielamy się?
Um, Okej, ale poczekaj, bo ten mały Niluxy mnie trolują.
<laughs> Okej. Dobra, to co? Ja w prawo, ty w lewo.
Okej, ja, idę, ja idę lewo, ja zawsze idę lewo.
Okej.
Oh god damn it. Znów się rozdziela. O, nic tu nie ma? Spoko. Idźmy dalej.
I znowu mały Nilux.
Ja jestem... Oh, hey!
O lol, siem.
<laughs> Hey man, what, what are you doing? What are you doing? <laughs> What are you doing?
<laughs> O, o, o.
What?
No! Wypadłem! <laughs> No!
Zginąłem.
O, nie patrzałem, gdzie idę.
A, czyli... Oła, znowu Nilux.
Typowo, typowo pingwinowo. A! Uciekaj.
Dobra, to ja czekam na ciebie. Albo spróbuję to przejść.
No dawaj! Ja wskoczę z powrotem. Ups. Zespawnowałem się znów na tym miejscu.
Okej.
Spróbuję podbiegnąć do ciebie, skoro ty tam poszedłeś. O! Uuu, musimy te drzwi otworzyć, widzę, widzę, więc musi być... Kurde, nie wpadnę znów do tej dziury tym razem.
Oła! Ej, nie.
Oj, żeby nie były komentarze...
O nie, też ginę, stary.
Lol, ja żyję jeszcze.
Mały Nilux mnie strollował i zleciałem.
Ups. <laughs> Żeby nie... Ja go znajdę, czekaj. Żeby nie były potem komentarze, że ogarnij Minecrafta, zajmij się dziewczyną, czy coś takiego. Klaudia się uczy na egzamin, więc dlatego siedzi za mną i się uczy. I spędziliśmy czas razem też, więc nie marudźcie mi. Bo spędzam... No! Spadam też! Spadam też.
Znowu spadasz?
No, spadłem, masakra.
Dobra, to czekaj, czekaj.
Muszę trzeba to przeskakiwać.
Dam, myślę, że damy teraz radę.
Klaudia ma egzaminy. Ja w ogóle chciałem...
Ej, ale ciężko się skacze z tą zbroją, też to zauważyłeś?
Um, co, ma... polecasz, żeby ściągnąć?
Mi się, mi się tak wydaje.
Czekaj, gdzieś ty, gdzieś ty polazłem. Magma Cream. Away! Nic nie robi. <laughs>
Spróbuję ściągnąć zbroję i zobaczę, czy się lepiej skacze.
Mi się wydaje, że po prostu ci się to wy wyobraziło, że jest lepiej skakać.
Tak mi się, no, coś w tym stylu, ale kurczę.
W ogóle chciałem życzyć wszystkim e, szczęścia w egzaminach.
Seriously nie wiem.
Powiem, że dużo ludzi ma egzaminy w tej chwili, więc w grudniu.
Tak, czyli powodzenia, dokładnie.
Prób! Próbne, nawet jak próbne, to i tak popra... <gasps> O, nice, udało się. To ty? To ty.
E, tak, tak, to ja.
Okej, jedziemy. Jedziemy. Może masz speed potion? Ja nie, ja nie mam. Jakby co.
Tutaj, tutaj chyba.
No tam, tak. Dobrze, dobrze.
Okej.
Teraz ta... Tutaj spadłeś gdzieś? Tu spadł, ja tu spadłem.
Tu, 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 tu.
O, nice. Jest, dajesz, dajesz, dajesz.
Okej. Jest dobrze. O nie, małe Niluksy. Małe Niluksy.
Bierz się. O, ale tam można iść. Już.
Tak, tak, tak.
Fuck yeah.
To koniec?
Like so. Jest, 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 jest. Ale drzwi się otworzyły na pewno.
Tak, tak, tak.
O nie, nie otworzyły się.
Co jest grane?
Ups. Myślałem, że może będzie jakiś sekret, wiesz?
Ale chyba...
<gasps> Chyba że był i przegapiliśmy.
Nie, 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 one ten, widzisz, bo one się wyłączają, te portale. O, portal się otworzył?
Nie, tam były zamknięte drzwi wcześniej, pamiętasz? Na tym, na tym, przy tym poprzednim portalu.
Tak, tak, możliwe, że coś było, no wiem.
Ja myślę, że przegapiliśmy jakiś level czy coś.
Ale teraz nam się otworzył y, Corruption.
Skąd wiesz, że corruption?
Tutaj, bo pisało przed chwilą na czacie.
O, <laughs> okej, sorry, nie patrzyłem.
Czyli ten, czyli tutaj będzie już magmo.
I was too busy fighting these magmos.
Ojejku. Masz ten miecz na magmo?
Okej. Mam.
To dawaj.
Chyba hita weźmie i już, już się popsuje, z tego co widzę. Ale jedziemy. <gasps> Czekaj. Bane of Arthropod. O, jedziemy szybko!
Uh.
Oh my god.
Oh my god.
To wygląda strasznie upiornie.
The realm of the dead. O! Uwaga! Nice troll. <laughs> Nice little trolley.
<laughs> Okej.
Trolley. A! Magmos wszędzie.
O.
Wow! Duży.
Kurczę, ale to wygląda, stary, jak koszmar bez kitu.
To wygląda jak e, Skyrim. Jak się... A nie, nie Skyrim, nie, nie, nie.
No, jak Skyrim.
Oblivion. Jak się wchodziło przez Oblivion.
Tak, właśnie.
Oblivion, nie wiem.
Dokładnie tak.
Wow.
O lol, pełno magma.
Bierz ich. Oni ci nie...
Wpychaj je tam, wpychaj je tam.
Wow! Jesus!
<laughs>
Jaki duży.
Okej, wbijamy się dalej.
Wow!
Wiesz, co by się tu przydało? Jakaś upiorna nutka.
Będzie, będzie.
Taki upiorny song, wiesz, o co chodzi.
Dun, dun. Dun, dun.
Du, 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 du.
Dun, dun, dun.
Dobrze, lecimy dalej.
Będzie, będzie.
Lecimy dalej.
Wow, magmo! O nie, ciągle myślę, że to magmo. Skąd mam wiedzieć, kiedy magmo będzie? Wow, a! Ja myślę, że będzie to taki mega duży slime.
Ja też tak, stary, jak tylko zobaczę te, zobaczę te, ten, te moby z magmy, to od razu, kurczę, to magmo.
<laughs> Ja też. Is that magmo? Fuck.
Jesteś za mną? Czy przede mną?
Jestem na samym końcu. To było łatwe ten ostatnie.
Okej, okej.
To było najłatwiejsze chyba.
Tak, no, chyba najłatwiejsze.
Jedziemy. Destruction in five, four, three, two, one.
Destruction.
Rozwaliliśmy. I teraz...
Okej. Czyżby teraz był magmo?
Um, what the f...
Magmo says, I did it! Oh, fuck!
O nie! Nie! A! Jak on to robi?
Zabijamy go, zabijamy go.
Ej, on leci normalnie.
O matko, ale on jest mocny.
Czekaj. Widziałeś, co napisał?
Nie, nie, nie bije tak mocno. Nie bije tak mocno. Ty go bij, ja go będę, ja będę w niego strzelał.
Ale on... Okej. Okej, spoko, ja go biję stąd.
Bez kit, damy radę.
Wiesz co? Wiesz, że on to specjalnie zrobił? Że my specjalnie zniszczyliśmy te portale, żeby go wpuścić tutaj?
Wiem właśnie.
God damn it.
Tak, wiem właśnie, wiem.
Ej, mocno coś mi bije, czekaj. O, mogę sobie wypić tutaj soczek jabłkowy.
Ej, on jest taki, on strasznie duży jest.
Ej, stary, bez kitu, on się rozdzieli jeszcze. Na pewno.
No, jak się rozdzieli, to będzie masakra. Gorzej, gorzej jak się rozdzieli, będą tak samo ciężkie.
Oh my god. Lampiony!
<laughs> Lampiony.
Biję go tym specjalnym mieczem, więc...
Spoko, spoko.
Jest! Wow, nie! Ojej! Zabiliśmy go!
Tak, już ma koniec.
Jest! Ten miecz, stary, mówię ci. I ten łuk twój też.
No. Nie, twój miecz, twój miecz miażdży wszystko teraz, mi się wydaje.
Znaleźliśmy... Twój, mój miecz, mój miecz daje jedenaście do osiemnastu, a twój łuk nawet trzydzieści może zadać.
Mhm. No też w sumie, ale twój, twój bije, twój bije cały czas.
Mhm.
Masz ten? Z diska?
Mam. Gotowy?
Ja.
Trzy, dwa, jeden. Dom, pom, pom.
Tam. Go.
Jest.
We are too late, the corruption has begun.
Magmo. Magmo is dead. I to jest koniec na ten odcinek. Gdzie jesteś?
Yeah. Zabiliśmy magmo, jestem z ciebie dumny, pingwin.
Ma zabiliśmy magma na ten czas. Więc... O, wow, wow!
Ej, ej, co to jest? Ah, the smell of fresh air.
Oh my god.
What the?
Dirty!
Who's that?
Oh.
O, ja nie widzę teraz.
Ło.
Ja, ja myślę, że to jest ta, ta osoba, która stoi za tym wszystkim.
Ja też.
Więc, żeby się dowiedzieć, kto stoi za tym wszystkim, dołączcie do nas w następnym odcinku. Za trzy dni. <laughs> Sprawdzałem, bo mam listę. Więc dołączcie tam. Schabowe dla wszystkich. Życzę wam dobrych pomidorek.
Chcecie schabowego?
Do zobaczenia.
Zostaw lajka.
<laughs>